Witam na kanale Łaciński Mars. Subskrybujcie ten kanał po obejrzeniu tego odcinka, jeżeli uznacie, że warto, a chyba warto, bo kanał jest lepszy od najlepszych światowych, tak zwanych najlepszych światowych magazynów, gazet i telewizji, co zaraz Wam udowodnię. Patrzycie na stronę internetową magazynu Forbes. Magazyn Forbes to wyrocznia wśród gazet, wśród mediów światowych. Magazyn Forbes to prawdopodobnie najbardziej w tym medialnym środowisku szanowany periodyk. On ukazuje się bodajże 2 razy w tygodniu. W każdym razie ta gazeta to wyrocznia, to taki Bóg gazet. Dobrze, o co chodzi w dzisiejszym odcinku? Otóż to artykuł z Minerwy. Wszystkie linki będą w opisie, pod spodem. Ten pan to Birger Sorensen, czyli norweski naukowiec, wirolog, prawdopodobnie najlepszy na świecie, z pewnością najlepszy w Europie. Ten pan wraz z zespołem norweskim i brytyjskim, norwesko-brytyjskim zespołem pracował na Uniwersytecie Cambridge. To artykuł z norweskiej gazety. Najbardziej logicznym wyjaśnieniem jest to, że wirus pochodzi z laboratorium. Te badania były prowadzone około 2 miesięcy temu. Ten odcinek miałem nagrać już dawno. On jest, cóż, bardzo ważny. Pokażę Wam, w jaki sposób kłamią i manipulują media. Myślę, że w tym odcinku pokażę Wam największe kłamstwo mediów głównego nurtu, jakie miało miejsce w historii ludzkości. To jest coś, co powinno zdyskredytować media, ale okej, powoli, po kolei. Tak więc ten pan, Birger Sorensen i zespół naukowców pracowali na najlepszym uniwersytecie na świecie, bądź jednym z tych 3 najlepszych. To są absolwenci Uniwersytetu Cambridge. Zobaczycie tu Isaaca Newtona, zobaczycie innych. Po prostu przelecę, jak ktoś chce, to może zwolnić sobie i zobaczyć absolwentów. To absolwenci tej uczelni. I oni dowiedli w trakcie badań nad koronawirusem, że jest to wirus, który posiada elementy wytworzone przez człowieka, jest stworzony przez człowieka w laboratorium. To jest manuskrypt potwierdzony przez Uniwersytet Cambridge, czyli Uniwersytet Cambridge, potwierdzając wyniki tych badań naukowych, całym swoim autorytetem je potwierdza, tak? Tak więc nie byle co i z tego manuskryptu, link będzie pod spodem, wynika, że wirus jest wytworzony w laboratorium, czyli jest bronią biologiczną. Zaraz pokażę Wam definicję broni biologicznej. Jeżeli ktoś chce, warto manuskrypt ten początek przeczytać, bo później zaczynają się takie rzeczy. Jeżeli ktoś naprawdę ma ochotę, to może sobie poczytać na przykład, to jest ciekawe, ale takie specyficzne, może niektórzy lubią takie rzeczy. Warto zapoznać się jednak z manuskryptem, przynajmniej z początkiem.
No bo później robi się już tak. Tak więc to są badania naukowe takie, wiecie, to jest nauka. To jest najwyższy poziom nauki, jaki można w naszych czasach w tej dziedzinie osiągnąć, tak? Najlepszy uniwersytet, najlepsi naukowcy, którzy o właśnie takie rzeczy wypisują i z tego wynika, że koronawirus to broń biologiczna. Definicja broni biologicznej jest tutaj. Jest to jednoznaczne. Choroba ulepszona przez człowieka w laboratorium, taka, która działa lepiej, tam są jakieś mosty solne dodane, czy coś tam jest dodane, nie wiem, nie jestem naukowcem. W każdym razie wirus jest bronią biologiczną, komunistyczną bronią biologiczną. Koniec, kropka. To jest, nie ma co ze mną dyskutować, jeżeli ktoś tutaj będzie pisał pod spodem, że jestem foliarzem, że jestem tym, to ze mną w ogóle nie ma co dyskutować, tylko z tym, słuchajcie. Jeżeli się nie zgadzacie, to na przykład napiszcie, że według was CLEC4M, DC, myślnik SIGN R i możliwa membrana jest możliwą membraną samą w sobie, ale tutaj jest błąd, bo AC2 receptory bindującej domeny tak naprawdę nie są umieszczone w dualnej możliwości. Dobra, rozumiecie. Jeżeli nie dyskutujcie ze mną w komentarzach, tylko na przykład wskażcie konkretnie tutaj w tym manuskrypcie błąd. O, wówczas to będzie coś, tak? Powodzenia. W każdym razie, tematem tego nagrania miało być to, jak kłamią media. Mamy do czynienia z największym medialnym oszustwem w dziejach. Z czymś, co powinno zdyskredytować nie tylko media światowe głównego nurtu, większą ich część, ale też powinno spowodować, że pewni dziennikarze po prostu, no, według mnie powinny być bardzo poważne konsekwencje według nich wobec nich wyciągnięte, łącznie z pozbawieniem wolności jak najbardziej, bo jest to skandal, co media robią. Więc po pierwsze, żeby dostać się do tych informacji, do tego artykułu, to jest norweska gazeta Minerva i do tego manuskryptu, nie wystarczy wpisać koronawirus origin po angielsku, to pochodzenie koronawirusa, bo wtedy Google pokaże wam, najpierw zasugeruje wam WHO, a później będziecie mieli tabelkę w Google, która też twierdzi, że pochodzi od nietoperzy, od targu mięsnego, czy tam skądś, to też jest kłamstwo. I później będziecie mieli kolejne kłamliwe The Time, The Conversation, Nature i tak. I to wszystko są kłamstwa. Niestety. Wiem, że to brzmi dziwnie, bo ja jestem łacińskim jakimś tam kanałem na YouTubie, ale jednak tak jest. No jednak tak jest. Teraz Forbes, czyli ten Bóg gazet, po wpisaniu Sorensen koronawirus, Sorensen to nazwisko tego naukowca, pierwsza strona to Forbes. Na samej górze. Jako drugi pozycjonuje się fullfact.org, czyli już nie gazeta, tylko Prawda.org to jest full fact, same fakty, to jest taki do sprawdzania faktów, niezależna <laughs> strona do sprawdzania, jakie są fakty. Ona mówi tylko prawdę, tak? Pełna prawda, czyli pełna nieprawda, bo to jest wszystko Orwell. Konkluzję macie tutaj, że wirolog. No i macie tu jakieś tam kłamstwo, prawda, na temat, żeby zdyskredytować Norwega, tak, Sorensena. Tak więc wróćmy do Forbesa, bo on się pozycjonuje jako pierwszy, potem jest ten pełna nieprawda.org, potem jest jakiś New Europe, potem macie Cambridge, ale nie ten manuskrypt, tylko co innego i dopiero później macie to minervanet.no, ten wywiad z Sorensenem. Potem macie ruskich, news.ru, którzy w ogóle jeszcze inaczej odwracają rzeczywistość. Oni oskarżają, że oni mówią, że wirus powstał w laboratorium, ale mówią, że to Amerykanie i Chińczycy zrobili ten wirus, czyli Ruscy ciągną w jeszcze inną stronę, <laughs> tak? To jest w ogóle tak zabawne, słuchajcie, jak to się prześledzi, jak kłamią, że no warto to samemu sprawdzić. Ale wróćmy do naszego Forbesa, bo to jest to źródło takie najwyższe. To jest najwyższa prawda. Tak więc spójrzcie na tytuł artykułu w Forbesie, bo tytuł jest najważniejszy. Tytuł jest czytany przez, nie wiem, połowę być może ich czytelników i tytuł brzmi, że twierdzenia, jakoby wirus pochodził z laboratorium, są kontrowersyjne i zostały odrzucone przez ekspertów tak zwanych, z wielkiej litery. To muszą być nie byle jacy eksperci. Nie wiem, czemu wszystko jest z wielkiej litery, chyba żeby podkreślić znaczenie tego kłamliwego artykułu. Dobrze, spokojnie, spokojnie. Mars się czasami denerwuje, bo jak widzi takie rzeczy, to naprawdę ciężko jest zachować spokój. David Nickel to kłamca z Forbesa, który no kłamie dla najlepszej gazety na świecie, więc kłamcą jest nie byle jakim. Jest senior contributor, tak? No i mieszka w Norwegii, czyli musi coś na ten temat <laughs> wiedzieć. Słuchajcie, artykuł polecam wam, żebyście przeczytali sami w Forbesie, bo jest to... Ten artykuł jest w tak orwellowskim stylu napisany, że warto samemu prześledzić wszystkie zabiegi, jakie tutaj są dokonane, byleby ukryć jedną prawdę. To jest artykuł napisany tylko i wyłącznie w jednym celu, aby wskazać, aby osłonić komunistów chińskich, aby odwrócić uwagę od komunistycznej broni biologicznej, która w tym momencie jest na całym świecie. Od komunistycznej broni biologicznej, która zabija ludzi. Wiem, że bardzo mało, nie o tym mówię, ale też która rujnuje gospodarki poprzez głupie ograniczenia nakładane przez polityków takich jak w Nowym Jorku Cuomo czy de Blasio.
która załatwiła Nowy Jork chociażby. I to wszystko ma na celu zakłamanie rzeczywistości. Zobaczcie, jak zaczyna ten kłamca David Nickel artykuł. On go napisał 7 June, a zaczyna od 8 June. Tak, nietypowo zaczęty ten artykuł, ponieważ zapomniał dodać, i tutaj właśnie, że edytował artykuł przed chwilą, krytyczny wobec studiów tamtego Norwega, i on zaczyna artykuł od 8 Juna, że Sorensen ma interes jakiś finansowy związany z Biovac 19, wiecie, bo Sorensen pracuje nad szczepionką i pracuje dla Biovac i on dostaje za to pieniądze. Tak więc macie już na początku pierwszy paragraf to jest taki, że Sorensen w ogóle to za kasę wszystko robi dla Biovac i chodzi o pieniądze ze szczepionki. Tak? Co dalej? Pierwszy paragraf. Nowe twierdzenia, jakoby ten koronawirus został stworzony w laboratorium, zostały odrzucone przez ekspertów naukowych i ekspertów wywiadu. Czyli macie już tutaj przywołanych ekspertów naukowych i wywiadu, tylko że nie naukowców, tylko ekspertów naukowych, tak? Ale to tam, wiecie, eksperci naukowi czy naukowcy to chyba mała różnica, nie? Dobra. Autorzy brytyjsko-norweskiego studium zaakceptowanego, tutaj macie link do manuskryptu na Cambridge do tego, twierdzą, że koronawirus tam, że białko, że kolec proteinowy koronawirusa zawiera sekwencje, które są sztucznie dodane. Tak. W tym dokumencie norweski naukowiec Birger Sorensen i brytyjski onkolog Angus Dalgleish, i to jest, twierdzą, że zidentyfikowali coś tam. To jest kłamstwo, <laughs> bo ich było więcej. Tak więc tutaj zobaczcie, jak to jest nadźgane kłamstwami, wręcz naszpikowane jest po prostu kłamstwami i manipulacjami, półkłamstwami, bo to jest prawda. Pracował Sorensen i Dalgleish, ale nie tylko, ich było więcej, to był zespół. Ale wiecie, dwie osoby brzmią mniej poważnie niż jakby tutaj wymienił wszystkich ten kłamca z Forbesa, tak? W taki sposób manipulują wami gazety, pokazuję wam te mechanizmy ogłupiania społeczeństwa i wpływu, ukrywania rzeczywistości. Potem się pojawia Sir Richard Dearlove, który był szefem brytyjskiego wywiadu, to powiedzmy jest tam na pogranicu, to też ma związek, ale to ominę, żeby już nie przedłużać zbytnio. I później ten kłamca z Forbesa zaczyna przywoływać sprzymierzeńców wszystkich swoich, bo tutaj ten artykuł ma na celu odwrócenie uwagi od chińskich komunistów. Odwrócenie uwagi od broni biologicznej chińskich komunistów tylko i wyłącznie i wszystkie gazety przybyły na wsparcie Forbesowi, aby to udowodnić. Zobaczcie, co linkuje ten kłamca z Forbesa. Times of London, otwieramy wszystko. Najpierw to linkuje The Telegraph, linkuje, tak? I to jest artykuł na temat koronawirusa w The Telegraph, ostatni paragraf. Międzynarodowi naukowcy osiągnęli konsensus, że wirus powstał w zwierzętach, w pangolinach, o których zrobiłem jeden odcinek, zanim przeskoczył do ludzi. Kłamstwo. The Telegraph jest przywołany na wsparcie. Kłamie The Telegraph również dołącza swoje kłamstwa do kłamstw Forbesa.
Dalej mamy The Sunday Times jest przywołany. The Sunday Times dyskredytuje tego pewnie z wywiadu, ale to nie ma znaczenia. Lecimy dalej. Co jest przywołane dalej? BBC oczywiście, to BBC jeszcze będzie później. Dalej. Odkąd koronawirus jest tam w Stanach, to administracja Trumpa <laughs> pogłoski wypuszcza, że wirus powstał w laboratorium w Wuhan. I tutaj jest przywołany na pomoc kto? New York Times, tak. Bardzo poważna, potężna gazeta ze Stanów Zjednoczonych. Zaraz się włączy tutaj blokada, bo nie wykupiłem subskrypcji. Oficjele Trumpa mówią, że są wywierane naciski przez Trumpa, aby połączyć laboratorium z wirusem. Tak? Czyli Trump wywiera na kogoś naciski. Zobaczcie, okej, New York Times przybywa ze wsparciem. New York Times twierdzi, że Trump wywiera naciski na kogoś, aby ktoś tam szpiedzy połączyli wirus z laboratorium. Dobrze. Dalej, już, however, no jednak już to jest udowodnione przez wynalazców publicznego zdrowia, że wirus pochodzi przecież z rynku mięsnego. I co tu mamy przywołane? Ano BBC. BBC, jasno jest w BBC napisane, że wirus pochodzi z cholernego targu mięsnego, z tego tutaj. O, proszę bardzo, macie zdjęcie, kolejne, konkluzja, targ mięsny. BBC wsparło Forbesa. Dalej. O, Zarząd Instytutu Wuhan powiedział już przecież chińskiej <laughs> telewizji państwowej, że twierdzenia o pochodzeniu z tego instytutu są totalną fabrykacją. I słuchajcie, nawet chińska telewizja komunistyczna udowadnia przecież, że to kłamstwo, że Sorensen kłamie, że to wszystko jest nieprawdą. To jest cyrk, słuchajcie, naprawdę, mamy do czynienia z medialnym cyrkiem. Tutaj macie odniesienie do tej chińskiej telewizji, jeżeli ktoś jest zainteresowany, o czym kłamią, to może to przeczytać. No kłamią na temat wirusa oczywiście, że to jest czysta fabrykacja, pure fabrication. Pięknie, dobrze, lecimy dalej. Tak więc Forbes przywołał, mówi, że nawet Chińczycy, że komuniści nawet mówią, że to bzdura, tak więc totalna fabrykacja. Mhm. Dalej, Sorensen i Dalgleish, znowu kłamstwo na temat zespołu. Ich praca zaprzecza międzynarodowemu naukowemu konsensusowi, że koronawirus, że pandemia powstała w Wuhan i że jest sztucznie jakoś tam, że nie jest sztucznie wzmocniona, tak, że nie jest wytworzona w laboratorium. Potem jest The Lancet przywołany, który jest poważnym naukowym jakimś tam, nie wiem, tygodnikiem, czy no dziennikiem powiedzmy, w którym publikowane są wyniki, z tym, że te badania są nieaktualne, bo zaprzeczył już im Sorensen. Tak więc tu macie taką manipulację związaną z czasem, tak? Dla ludzi, którzy na przykład nie wiedzą, że badania naukowe, jeżeli zaprzeczą poprzednim, to są uznawane za obowiązujące. Tak więc The Lancet jest przywołany jako takie dodatkowe wsparcie, Podaję link do nieaktualnych badań naukowych. Dalej. Światowa Organizacja Zdrowia też już przecież mówiła, że to pochodzi z rynków mięsnych. Macie link do Światowej Organizacji Zdrowia, gdzie, na której stronie nie ma napisane wcale, skąd pochodzi koronawirus. Nie, ja tam czytałem dokładnie. Tam nie ma napisane, skąd pochodzi, że badania trwają, jest napisane, tak? Dobrze. A potem sam autor próbuje zaprzeczać w tym paragrafie temu manuskryptowi. On to robi tutaj, że mutacje pośród SARS-CoV-2 strains, używa takiego języka no niemal naukowego, także też się bawi w naukowca. Sorensen powiedział norweskiemu broadcasterowi NRK, że wirus ma jakieś tam właściwości i teraz patrzcie, macie jeden, jedyny link, gdzie ludzkim językiem jest powiedziane wprost, że wirus nie ma naturalnego pochodzenia, ale jest to po norwesku. Tak więc każdy, kto w to kliknie, nie będzie wiedział, o co chodzi. Każdy Anglik, <laughs> bo będzie miał po norwesku napisane, że wirus nie jest naturalnego pochodzenia. Ale niestety nie zalinkowali tego wywiadu z Minerwy, gdzie macie po angielsku napisane, tylko dali ci oszuści link. To jest tak zabawne, słuchajcie, to jest tak żałosne, że aż czasami naprawdę, no nic tylko rewolucję idiotów z tego zrobić. Będę robił, bo no to jest śmieszne, ale muszę na poważnie też wam to pokazać, bo to jest jednak poważna sprawa, tak? Mamy broń biologiczną z komunistycznego laboratorium, a kłamcy na całym świecie robią wszystko, co w ich mocy, byście tylko nie dowiedzieli się tego, tak? Dobrze. Co jest dalej? Vox jest przywołany. O, Vox to jest ze Stanów Zjednoczonych takie niezależne dziennikarstwo i tutaj Vox też oczywiście, że w tym artykule dowiecie się, że zalinkują wam Newsweeka, Washington Post i jeszcze nie wiem co, zalinkują wam kolejne źródła. Rozumiecie, to się tworzą pętle kłamstw. Oni w ten sposób tworzą linki do kłamstw, kłamstwa linkują kłamstwa, kłamstwa potwierdzają kolejne kłamstwa i w tym momencie wszystkie media na świecie kłamią. Prawda jest tylko umieszczona w manuskrypcie i po angielsku w tym jednym medium, w tej jednej gazecie Minerva, ale kto tu trafi? Powiedzcie mi, ile osób na to trafi? Ile osób to zrozumie? No to jest po prostu, moim zdaniem, ci ludzie powinni trafić do więzień. Ci dziennikarze, za coś takiego. No to jest... Dobrze, ja nie będę tutaj ferował wyroków, tak? Kimże jestem? Po prostu mamy do czynienia z największym kłamstwem w historii dziennikarstwa. Koniec, kropka. Dobrze, Vox. Ok, przywołany jest na pomoc Vox. To jest poczytne źródło, także zawsze się przyda. Co dalej? Aha, przywołują też jakiegoś Grydelanda, który jest też naukowcem i Grydeland twierdzi tutaj, w tych czterech linijkach, czy tam sześciu, że coś się tam nie zgadza w tym manuskrypcie, rozumiecie? Nawet taki Lekko naukowy język, więc to jest dla wszystkich niedowiarków, którzy nadal nie wierzą. Mają naukowca, który wierzy, który mówi, że Sorensen kłamie na tej podstawie tych dwóch linijek czy trzech. Manuskrypt ma ileś tam stron. Dobrze, dalej. Kogo jeszcze przywołują, bo się odcinek robi zbyt długi? National Geographic. Nie ma naukowego dowodu na to, że na te twierdzenia, że wirus pochodzi z laboratorium i przywołują zapewne nieaktualny artykuł z National Geographic, niech zgadnę, nie patrzyłem, z którego z 4 maja, tak jest, a te badania były później, więc tu macie znowu manipulację czasem. Przywołują Światową Organizację Zdrowia, potem The Telegraph jest przywołany, który twierdzi, że coś jest nie tak z tymi studiami. Słuchajcie, The Telegraph, gazeta The Telegraph twierdzi, że studia były odrzucone wcześniej przez Nature i Journal of Virology. Nie ma na to dowodu, ale The Telegraph tak twierdzi. Męczące to jest. Dobra, dalej to już jest koniec tego artykułu. A Sorensen pracuje w ogóle, dostaje pieniądze od Immunoru, norweskiej firmy, tak, która stara się o szczepionkę. Czyli Sorensen jest, na koniec konkluzja, Sorensen jest kupiony w ogóle przez Immunor i to jest już. I to koniec artykułu. Macie jeszcze dla pewności 5 innych linków do Forbesa, Twittera, jeszcze website tego człowieka, tego kłamcy. Wszystkie źródła świadczą jasno i wyraźnie, że wirus pochodzi od nietoperza. Tymczasem to jest kłamstwo. Wirus to chińska broń biologiczna, a to, na co patrzycie, to największe kłamstwo w historii dziennikarstwa światowego. Koniec, kropka. Nie mam nic więcej do dodania, także kończę ten odcinek. Linki wszystkie będą w opisie. Nie wiem, czy ja powinienem za to Pulitzera dostać. No chyba to nie jest takie znowu jakieś trudne, żeby to wszystko wykryć, tak? To żadne śledztwo, nie robiłem żadnego śledztwa dziennikarskiego, tylko przeczytałem parę rzeczy i parę faktów połączyłem. Tak więc no może Pulitzera nie, ale jeżeli chcecie wesprzeć mnie finansowo, to umieszczę też link do mojego Tipeo. Jeżeli ktoś chce mi zaprzeczyć, śmiało zapraszam do dyskusji. Można pisać komentarze i ze mną się nie zgadzać. Dziękuję.